O, siemano, nie zauważyłem was. Ja jestem Seba z kanału Na Serio i dzisiaj zrobimy sobie jedyny taki słuszny test, jaki będzie w Polsce. Będzie to test fast foodów, które dopiero co powstały w moim mieście. Jeżeli pod tym filmem będzie mnóstwo łap w górę, to robię cztery takie oto salta pod rząd. Nie, mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie i zapraszam do oglądania tego filmu. Dobra, pierwszą restauracją, jaką sobie dzisiaj odwiedzimy, będzie to M C Donald's. Zobaczymy, jak tam nas ugoszczą. Czy jakiś czerwony dywanik, czy coś takiego. Słyszałem, że to dość dobra restauracja jest. Że widzimy się już za chwilę, jak tylko dojedziemy na miejsce. Podjeżdżamy właśnie już pod okienko do zamawiania. Zobaczymy, co tutejszy M C Donald's jest nam gotowy zaoferować. Jak myślicie, najem się tutaj? Nie wiem, słyszałem, że to jest bardzo dobra restauracja, że tutaj ugoszczą nas. Ja nawet nie wiem, może tam hot doga mają czy coś. Zobaczymy, no. Zobaczymy, co są nam w stanie zaoferować. Dobry.
Dobry.
Ja tutaj jestem, proszę pana, pierwszy raz w McDonaldzie. Pan mi może powiedzieć, co mi pan może zaoferować?
Do jedzenia, do picia.
Do jedzenia, nie wiem, jakiś hot dog tu jest, czy jakiś kebab.
Słucham?
Coś do sześciu złotych. Widziałem na stronie jakieś yy, dwa dla ciebie.
Nie rozumiem pana.
No, two for you chyba.
Koryję za sześć złotych.
Tak, no to może być ten z kanapką. Y, tam widziałem y, chicker i, i chyba napój pan, kole do tego da.
Tak?
No i to tyle by było.
Zapraszam za chwilkę zapłacić.
Dobra, dzięki. Dziwne, żadnych hot dogów nie mają. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Pan na początku się troszeczkę nie zrozumieliśmy, ale myślę, że teraz poszło w porządku. Już długo tu czekamy. Niedopuszczalne, niedopuszczalne. Tu takie, takie jedzonko powinno w dwie minuty przyjść. Zobaczymy, co nam przyniesie. Zobaczymy, jak wygląda nasz... Co ja zamówiłem? Hikera chyba, czy coś takiego. Bo widziałem na stronie, zanim tu przyjechaliśmy. Musiałem się doszkolić. Dzień dobry. Tak, taka szybka obsługa, z- zadowolony bardzo. Dzięki. Taka szybka obsługa. No na pewno to wyjdzie im na plusik. Wjeżdżamy właśnie do K F C. Trochę nam podróż zajęła, ale to nieważne. Poświęcam się dla was taką pogodę, żeby przetestować jedyne ekskluzywne restauracje w tym mieście.
Dzień dobry, słucham zamówienia.
Dzień dobry, proszę pani, bo ja pierwszy raz jestem w K F C. Widziałem, że wy się tam jakimiś kurczakami specjalizujecie. Co, co wy mi możecie zaoferować, tak nie wiem.
To tak, e, pikantne skrzydełka, ewentualnie większe części e, łagodne, może być to nóż.
Besmart może być?
Bismarck, tak.
Tak, tak.
E, Dobrze, dwie polędwiczki mogą być i frytki, bądź e, nóżka e, pikantna, łagodna i frytki.
A nie ma tych kanapek, jakiś longer? To longer i frytki, to, i to sześć złotych, tak?
A słucham dalej?
Nie, to tyle, ja tylko tyle dzisiaj.
Dobra, pięć czterdzieści pięć, zapraszam.
Dobra, dzięki. Widzieliście? Ta pani była bez kitu bardzo wygadana. Ten pan w McDonaldzie był jakiś niemiły, a ta pani tu oferty jakie, duże coś tam. Tutaj widać, dbają o klienta. Zależy im o tym, żeby klient wydał jak najwięcej. O, nie przyjeżdżajcie między trzecią piętnaście a czwartą, bez przerwa techniczna, taka ciekawostka. Mój film jest nie dość, że rozrywkowy, to jeszcze edukacyjny. Dowiadujecie się wielu cie- ciekawych rzeczy, poznajecie techniki najlepszych kuchni polskich. Nie ma na co narzekać. Nawet moja babcia tak nie gotuje. Dzień dobry.
Dobry, pięć czterdzieści pięć.
Dziękuję bardzo.
Uwaga, bo tu trochę tego jest.
Dobra, spoko.
I proszę.
Bo mogę zjeść w samochodzie?
Tak, jasne.
Tak?
Tak.
Dzięki.
Spoko.
Dobra, widzimy pani z poczuciem humoru. I zaraz podjeżdżamy na parking i testujemy nasze jedzonko. O! Już znalazłem miejsce dla siebie. Unboxing. Widzimy, to jest zestawik z K F C, to jest zestawik z M C Donald's. Sami sobie ocencie, która ładniej wygląda. Według mnie lepiej wygląda z K F C. Ładniejsze opakowanie. To, to wygląda jak torba, nie wiem, wyciągnięta ze śmietnika jakiegoś. Dobra, robimy unboxing. Chusteczka jedna. Warto liczyć się, ile mamy chusteczek. Jeden ketchupix. Kasa nie rządzi. Otwieramy. I co my tu widzimy? Widzimy kanapkę. Widzimy też frytki. Pierwszy zestaw. Co mamy natomiast w drugim? W drugim dostaliśmy dużo, dużo papieru. Dostaliśmy też jedną kanapkę. Producent nie umieścił wartości odżywczych, ponieważ, ponieważ chciał ukryć przed nami, jak bogato jedzenie w różne witaminy. Pomaga ona na schudnięcie, pomaga ono na utrzymanie dobrej kondycji. Producent po prostu nie chce nam dawać tego sekretu. Będziemy próbować pierwszą kanapkę teraz. Ale w sumie całkiem dobra. Mimo tego, że się rozwala, smakuje całkiem good. I to była kanapka z McDonalda. Teraz przejdziemy sobie do kanapki z K F C. Nasza kanapka jest zapakowana tutaj jak taki naleśnik. Otwieramy. Nawet rozwija się jak naleśnik. No i widzimy tutaj wylewający się ketchup, co świadczy o tym, że producent yy, no nie szczędzi na ketchupie. Jeszcze dał nam jeden w zestawie, tak więc tutaj plusik.
I jest ciepłe. Cóż mogę powiedzieć? Wybierajcie się do restauracji, dopiero co zostało otwarte. Lećcie, klientów już jest dużo. Kurwa. Klientów już jest dużo, radziłbym wziąć nogi za pas, zanim wszyscy wyjedzą nam wszystko z tych także lokali. Więc McDonald's oceniam na osiem i pół na dziesięć, K F C oceniam na osiem przecinek cztery na dziesięć, nie wiem dlaczego. I bierzemy telefonik, wchodzimy na Facebooka i klikamy odpowiednią ilość gwiazdek, aby oddać hołd tym nowym restauracjom w naszym pięknym mieście. Jeżeli spodobał wam się mój zajebisty test nowych restauracji, to po prostu kliknijcie tutaj w suba, tutaj o, tutaj na tym ekraniku macie suba. I tak jak mówiłem, dużo łap w górę, równa się cztery takie salta, a tu gdzieś tam będziecie mieli subskrypcję i poprzedni film. Zapraszam do kolejnych filmów. Siemano.